W dwuboju nowoczesnym Drzonków dwa tysiące dwanaście. Na torze pierwszym popłynie reprezentant Uczniowskiego Klubu Sportowego z Żoliborza Stanisław Skonieczny. Na torze drugim popłynie również reprezentant U K S Żoliborz Warszawa Juliusz Gryglewicz. Na torze trzecim popłynie reprezentant M K P Szczecinek Dawid Cybulski. I na torze czwartym popłynie reprezentant M K P Myślibórz Konrad Gajdziński. Ostatnia seria, proszę o ciszę w momencie startu. Na miejsca! I wystartowała ostatnia seria chłopców w dwuboju nowoczesnym.
Nie można chodzić. Hej!
W pięciu metrach na prowadzeniu na torze drugim Juliusz Gryglewicz, Żoliborz Warszawa.
Finish! Finish! Finish!
Juliusz Gryglewicz.
Finish! Hej! Hej!
I w ostatniej serii tor drugi Juliusz Gryglewicz, Żoliborz Warszawa.